Szczęść Boże, witajcie na kanale Michelangelo DuszeCzyśćcowe M A. Zapraszam, kochani, Was serdecznie na odcinki modlitwy, reportaże, piosenki. Dzisiaj odcinek poświęcony niebie. Jak jest w niebie? Według wizji mistycznych świętych. Zapraszam serdecznie na odcinek. Święta Faustyna. Święta Faustyna pisała obszernie o swoich duchowych podróżach, zarówno do nieba, jak i do piekła. W dzienniczku, który został zaaprobowany przez Kościół jako potwierdzone objawienia, po wstrząsie, jaki przeżyła Faustyna widząc piekło, otrzymała modlitwę do Bożego Miłosierdzia, którą miała podzielić się ze światem. Jako bronią w wojnie o ratowanie dusz. Ale niestety mniej uwagi poświęcono jej zachęcającym wizjom nieba, o którym pisała. Dziś w duchu byłam w niebie i oglądałam te niepojęte piękności i szczęście, jakie nas czeka po śmierci. Widziałam, jak wszystkie stworzenia oddają cześć i chwałę nieustannie Bogu. Widziałam, jak wielkie jest szczęście w Bogu, które się rozlewa na wszystkie stworzenia, uszczęśliwiając je, i wraca do źródła wszelka chwała i cześć z uszczęśliwienia. I wchodzą w głębie Boże, kontemplują życie wewnętrzne Boga, Ojca, Syna i Ducha Świętego, którego nigdy ani nie pojmą, ani nie zgłębią. To źródło szczęścia jest niezmienne w istocie swojej, lecz zawsze nowe, tryskające uszczęśliwieniem wszelkiego stworzenia. Święty Alfons Maria de Liguori Święty Alfons Maria de Liguori opowiedział historię, którą zasłyszał od przełożonego zakonu jezuitów o innym przełożonym, który ukazał się mu po śmierci i szczegółowo opowiedział, jakiego przyjęcia różni ludzie mogą spodziewać się w niebie. Według owego zmarłego przełożonego nagrody w niebie nie są równe dla wszystkich, którzy tam trafiają, ale wszyscy, którzy tam wchodzą, są równie zadowoleni. Teraz jestem w niebie, a Filip drugi, król Hiszpanii, jest także w niebie. Obaj cieszymy się wieczną nagrodą raju, ale jest ona różna dla każdego z nas. Moje szczęście jest znacznie większe niż jego, bo nie jest tak, jak kiedy byliśmy jeszcze na ziemi, bo wtedy on był królem, a ja byłem człowiekiem z gminy. Byliśmy daleko od siebie, jak ziemia i niebo. A teraz sytuacja się odwróciła. Tak jak na ziemi byłem człowiekiem niskiego stanu w porównaniu z królem, teraz w niebie przewyższam go w chwale. Jednak obydwaj jesteśmy szczęśliwi, a nasze serca odczuwają całkowite spełnienie. Święty Grzegorz Wielki. Papież Grzegorz Wielki mówił o nadprzyrodzonej jedności całej społeczności świętych w niebie i ich, zdawałoby się, nieskończonej wiedzy. Poza tym wszystkim wspanialszą łaską obdarzeni są święci w niebie, bo znają nie tylko tych, których znali na ziemi, ale także tych, których przedtem nigdy nie widzieli i rozmawiają z nimi tak poufale, jakby w dawnych czasach widzieli się i znali się. I dlatego, kiedy ujrzą starożytnych ojców w tym miejscu wieczystego szczęścia, będą ich znać z widzenia, jako tych, których zawsze znali i z którymi rozmawiali za życia. Bo widząc, że oni istotnie w tym miejscu o niewypowiedzianej jasności, wspólnej dla wszystkich, oglądają Boga. Bo czegóż nie wiedzą ci, którzy znają tego, który wie wszystko. Święty Augustyn. Tam dobra wola będzie w nas tak uporządkowana, że nie będziemy mieli żadnego innego pragnienia, niż by pozostać tam na zawsze. Święty Filip Neri.
Jeśli tylko dostaniemy się do nieba, jakże słodką i łatwą rzeczą będzie powtarzanie tam ciągle z aniołami i świętymi. Święty, święty, święty. Święty Anselm z Canterbury. Nikt nie będzie miał żadnego innego pragnienia w niebie niż to, co Bóg zechce, i pragnienie jednego będzie pragnieniem wszystkich. I pragnienie wszystkich i każdego z nich będzie również pragnieniem Boga. Święty Jan Maria Vianney. Moi drodzy parafianie, dążmy do tego, by dostać się do nieba. Tam będziemy oglądać Boga. Jakże będziemy szczęśliwi, jeśli parafia się nawróci. Bądźmy tam w procesji z proboszczem na czele. Musimy dostać się do nieba. Święta Bernadetta Soubirous. Mój wieniec w niebie winien jaśnieć niewinnością, a jego kwiaty winny być promienne jak słońce. Ofiary są kwiatami, które wybrali Jezusa i Maryja. Święty Tomasz Morus. Nie ma na ziemi takiej boleści, której niebo nie może uleczyć. Święta Teresa z Lisieux. Niebo jest cudownym miejscem i wszyscy powinniśmy starać się tam dostać. Ale chyba najbardziej obiecująca jest niebiańska wypowiedź małego kwiatka, która powiedziała, że niebo jest wspaniałe, ale Bóg nieskończenie bardziej pragnie obecności swoich dzieci. Nasz Pan nie zstępuje co dzień z nieba, aby leżeć w złotym cyborium. On przychodzi, aby znaleźć inne niebo, które jest mu nieskończenie droższe. Niebo naszej duszy, stworzonej na Jego obraz, żywej świątyni cudownej Trójcy. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego audiobooka. Nie zapominaj subskrybować tego kanału i bądź na bieżąco i zostaw łapkę w górę, jeżeli podobał Ci się odcinek. I zostaw komentarz na kanale. Dziękuję serdecznie. Szczęść Boże.